Trwa szczyt klimatyczny TOGETAIR, a ze mną jest pierwszy gość, pan Andrzej Gutowski, ekspert strategiczny Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
W takim razie zacznijmy od tego, dlaczego w dziale NCBR zauważyliście Państwo taką potrzebę realizacji projektów dedykowanych transformacji ciepłownictwa systemowego w Polsce?
Zauważyliśmy, że ciepłownictwo systemowe ma problem, ponieważ musimy odchodzić od węgla, musimy odchodzić od paliw kopalnych, musimy się transformować. Ciepłownictwo systemowe też w Polsce ma ogromny potencjał, natomiast ten potencjał nie jest w pełni wykorzystywany, ponieważ przez długie lata opieraliśmy ten sektor na węglu, a teraz czy to poprzez regulacje unijne, czy to poprzez koszty paliw, uprawnień do emisji dwutlenku węgla, powinniśmy wprowadzać odnawialne źródła energii w tym sektorze, dlatego postanowiliśmy, że zadedykujemy przedsięwzięcia ciepłownicze, które pokażą, w jaki sposób można wdrażać odnawialne źródła energii właśnie w systemach ciepłowniczych. Powstały pierwsze demonstratory technologii w Lidzbarku Warmińskim, w Sokołowie Podlaskim, które pokazują, że już dzisiaj możemy oprzeć właściwie całą produkcję ciepła na odnawialnych źródłach energii. I chcemy kontynuować te projekty, pokazywać, że możemy wdrażać te odnawialne źródła energii, że jest to kierunek, który po pierwsze jest opłacalny, a po drugie też dla środowiska jak najbardziej pożądany.
W zeszłym roku opracowali Państwo koncepcję dekarbonizacji ciepłownictwa systemowego. Jakie główne wnioski płyną z tego?
Tak, opracowaliśmy koncepcję dekarbonizacji. Głównym założeniem jest elektryfikacja ciepłownictwa systemowego. Uważamy, że to jest najlepszy kierunek, jakim ciepłownictwo systemowe powinno podążać, powinno iść, w jakim kierunku systemy ciepłownicze, czy to spółki ciepłownicze powinny szukać inwestycji. I tak pompy ciepła, kotły elektrodowe wspomagane magazynami ciepła, to uważamy, że to jest też z naszych analiz, obliczeń wyszło, że to jest taki kierunek najbardziej optymalny, w którym powinniśmy iść. No i cały czas promujemy to rozwiązanie, cały czas pokazujemy, że jest to faktycznie rozwiązanie, które jest najbardziej racjonalne dla Polski. Też dane dotyczące sektora elektroenergetycznego, ponieważ ciepłownictwo i sektor elektroenergetyczny powinny współgrać, żeby i cena energii była odpowiednia, i cena ciepła. PSE, czyli Polskie Sieci Przesyłowe, które zarządzają jakby elektroenergetyką, mówią, że będziemy mieli nadmiar zielonej energii elektrycznej. Już dziś źródła OZE są wyłączane, a to ciepło, a tą energię elektryczną moglibyśmy z powodzeniem przetworzyć na ciepło i wykorzystać.
I pomóc właśnie w transformacji tego sektora ciepłowniczego w Polsce.
A w takim razie jakie mają Państwo plany, jeśli chodzi o projekty, zmiany, jakie należałoby wprowadzić w transformacji tutaj tego ciepłownictwa systemowego?
Pozyskaliśmy środki z funduszy europejskich, z FENGA, na realizację kolejnych projektów i chcemy się zająć transformacją troszkę większych systemów ciepłowniczych. W Lidzbarku i Sokołowie zmodernizowaliśmy systemy o mocy od 2 do 5 MW. Teraz chcemy zająć się takim miastem powiatowym w większej skali, 20-50 MW, żeby pokazać, że w większej skali również można modernizować systemy ciepłownicze, wdrażać odnawialne źródła energii, że jest to wykonalne i opłacalne ekonomicznie, ale również chcemy się zająć, tak naprawdę systemy ciepłownicze można porównać do takiego drzewa. Mamy system ciepłowniczy, to jest pień, gałąź to jest jakiś lokalny system ciepłowniczy, no i liściek to jest poszczególny budynek i każdy z tych obszarów chcemy zaopiekować i właśnie ta ciepłownia przyszłości 2, czyli taki system dla miasta powiatowego modernizacji systemu ciepłowniczego, to jest jeden pomysł. Drugi pomysł to jest właśnie modernizacja takiej nitki ciepłowniczej, żeby dostarczać nie tylko ciepło, ale również chłód, ponieważ widzimy, że klimat się ociepla, potrzeba coraz więcej chłodu zapewnić mieszkańcom, a też przy produkcji chłodu powstaje ciepło odpadowe, które możemy wykorzystać i zagospodarować na potrzeby właśnie systemu ciepłowniczego. Mamy jeszcze projekt dedykowany pojedynczemu budynkowi. Chcemy właśnie stworzyć koncepcję modernizacji tego budynku, aby zapewnić komfort cieplny, żeby troszeczkę zmienić paradygmat rozliczania z odbiorcami, ponieważ ciepłownie teraz chcą sprzedawać jak najwięcej ciepła, a my chcemy, żeby to był może jakaś forma abonamentu, może w tym stylu, żeby jak najwięcej tej energii jednak oszczędzać, no bo najtańsza energia to jest taka, którą po prostu się nie zużywa.
A kiedy, że tak powiem, no, Polacy dosyć mocno odczuwają wzrosty cen, rachunków, nie wiem, za ogrzewanie, za energię, prawda? Co trzeba by było zrobić? Za ile lat może byśmy odczuli faktyczną zmianę i te rachunki no, mniej by były doskwierające dla przeciętnych mieszkańców Polski?
Mhm, oczywiście. Jeśli chodzi o termin, to tak naprawdę trudno powiedzieć. My jesteśmy troszeczkę zacofani. Mieliśmy okres, kiedy moglibyśmy inwestować właśnie w odnawialne źródła energii, które jakby powodują mniejsze emisje, w ogóle są bezemisyjne, przez to koszty emisji byłyby nieodczuwalne dla mieszkańców. Mogliśmy wykorzystać właśnie ten moment też przez to, że była blokowana ustawa wiatrakowa, to jakby ten rozwój energetyki wiatrowej, a też za naszych analiz wynika, że jednak ta energetyka wiatrowa jest kluczowa dla właśnie rozwoju i niskich cen energii elektrycznej w Polsce, więc myślę, że jeśli ten problem zostanie zażegnany, no to będziemy mieli dużo tańszej energii elektrycznej. Też są sytuacje takie jak dzisiaj i będzie ich coraz więcej, że będą dni, kiedy będziemy mieli nadpodaż tej energii elektrycznej. No i wtedy moglibyśmy, nie wiem, po cenach ujemnych czy po cenach bardzo niskich kupować tą energię elektryczną na potrzeby systemów ciepłowniczych, zagospodarowywać ją i ograniczać właśnie koszty dla mieszkańców. Więc myślę, że przyszłość jest może nie różowa, natomiast jeśli odpowiednio zainwestujemy środki, to faktycznie uzyskamy taką synergię i obniżymy ceny zarówno energii elektrycznej, jak i ceny ciepła.
No, dobrze by było, myślę, jakby taki scenariusz mógł się spełnić. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.